Mówicie, żeby nie odśnieżać paneli fotowoltaicznych, no bo to nie ma sensu. Przyjdzie ten yy, słońce, to odśnieży. No to dzisiaj zobaczymy, czy faktycznie tak jest. Tam już słońce zaczyna wychodzić, przed chwilą było jeszcze większe. Moduły fotowoltaiczne przykryte jak ta lala. Jeden stół przykryty, drugi stół przykryty, trzeci stół przykryty. A co najlepsze, każdy w innej technologii, więc to też będzie fajny taki test na to, czy faktycznie któraś z nich wcześniej się rozmrozi od innych. Nie ma dużej pokrywy, jest około tam, nie wiem, może dwóch centymetrów, może nie. Czekamy, no, no ma, ma się samo rozmrozić, słuchajcie, czekamy.
I po, i po zimie stulecia. I po zimie stulecia już panele zaczynają się odkrywać, ale mi tu diodę wywaliło. Ale już wam pokazuję, no bo obiecałem, że pokażę, z których najszybciej będzie spływało.
Tam ostatnie perki zaczyna zjeżdżać. Tu mamy Bruk-Betu panele, które są yy, panelami nowszej technologii, ale co jest istotne, to są full blacki, totalne full blacki. Jeszcze nie rusza i tam są optymalizatory, bo to też jest istotny element. No i trzecie, na Longi już powoli zjechało. Te są w pionie, tamte są w poziomie. Te są w pionie, tamte są w poziomie. Ale te też mają takie coś, że y, mają te połączenia z tyłu. No i teoretycznie y, każda celka działa trochę jakby osobno, czyli tak jakby każda była na optymalizacji. Pytanie, czy zadziałało to, że te są najświeższe i szyba jest, że tak powiem, najświeższa i dlatego jeszcze czysta, jeszcze taka, że tak powiem, niezatłuszczona mocno, albo właśnie zatłuszczona, no nie mam pojęcia, że szybciej spłynęło niż z tamtych, ale zostawiamy. Zobaczymy, czy do wieczora spłynie. Lepiej, żeby nie spłonęło. A dzisiaj szaleństwa ze słońca nie ma, więc jakoś strasznie mi nie zależy. Nie naprodukuję zbyt wiele, nawet gdybym to odkrył. Tak, Leosiu? Tak, Leosiu, tak, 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 tak. Słońce nie rozmroziło, ale z paneli pospadało. Wynik taki. Najnowsze moduły Longi spłynęło samo, można powiedzieć. Bruk-Bet jeszcze coś tam wisi, ale do połowy spłynęło, ale trzeba mieć na uwadze, że słońca nie było wielkiego. No i ostatnie moduły końcówką tam spłynęło, tą stroną jeszcze nie. Także teraz pytanie, co się stało, że tak się stało, jak jest. A ja idę odśnieżyć do końca. Szkoda mi tej energii, chociaż prawie jej nie ma, ale zawsze coś tam przyjdzie.